Cześć, z tej strony Freak Fighter Pasha Biceps. Dzisiaj jest ponoć wjazd na chatę do gamera, e-sportowca, fightera. Pokażę Wam, gdzie gram w gry, gdzie oglądam meczyki e, drużyn e-sportowych, co jadam na co dzień. Pokażę Wam moje bestie. Mam cztery psy, mam nadzieję, że to się uda ograć, bo nie wiem, w jakim humorze będą. Także jedziemy, Papito House, soon my friend. Witam serdecznie moich gości. Chodźcie, pokażę Wam, gdzie urzęduję na co dzień i gdzie najwięcej czasu spędzam i w jakim pomieszczeniu najbardziej lubię przebywać. Jedną z ciekawostek jest taki, że kupiliśmy kiedyś dwa mieszkania i po prostu zrobiliśmy z niego jedno takie wielkie pomieszczenie i z takich jakby zważywszy opcji, że to pomieszczenie jest takim oddzielnym od reszty, gdzie są dalsze sypialnie, bo po prostu czasu, czasem zachowuje się dość głośnie jako gamer. Pewnie znacie to z przypadku, jak czasem się denerwujecie, a nie zawsze to kolorowo i pięknie wygląda. Także na końcu mieszkania jest mój pokój i obok zaraz mam łazieneczkę, więc zacznijmy od mojego pokoju, ale nie przestraszcie się, powiem Wam jeszcze jedno. Ja lubię żyć w nieładzie, bardzo się też denerwuję i nie lubię, jak ktoś w ogóle tu mi zagląda i tu mi sprząta, bo w tym najlepiej się odnajduję i wszędzie mi zawsze żona mówi, jak ty możesz żyć w takim syfie, jak ty się odnajdujesz? I właśnie to jest w tym to coś pięknego, że w tym nieładzie zawsze się odnajduję. Także zapraszam serdecznie do miejsca, gdzie najwięcej czasu spędziłem właśnie z tego pomieszczenia. Pokój gamera, pokój nerdzika Papito. Tu jest naprawdę ostro, tu się tyle rzeczy dzieje, sobie nie wyobrażacie. Na tym siedzisku spędzałem bardzo dużo swojego czasu podczas swojej kariery i nie tylko. W sumie mieszkamy tutaj już siedem lat, więc trochę już czasu jest, ale wszystkie twitchowe streamy, wszystkie takie najpopularniejsze akcje, wszystkie piękne jakieś chwile to spędziłem właśnie w tym pomieszczeniu. Tutaj mamy graffiti ściany, która przypomina moje najpiękniejsze chwile spędzone właśnie we sporcie. Tutaj jest taka imitacja zdjęcia takiego graffiti, pani malowała to w sumie pędzlami. Tydzień, tydzień czasu jej zeszło się nad tym w ogóle, nad tym projektem. E, tutaj jest przypomnienie takiej chwili, gdzie wygraliśmy I E M w Katowicach w dwa tysiące czternastym roku. To jest moja drużyna Virtus Pro, tutaj Taz, Neo, Snax, który obecnie gra w G dwa, a ten gościu właśnie jest jego trenerem. Historia namieszała nam zupełnie dziwną, dziwną napisała historię, ale piękną. Tutaj jest Kuben, wciąż czynny trener E N S. Tu jest Biały, on teraz zajmuje się łowieniem ryb, ale też bardzo dużo siedzi e, przy grach komputerowych, jest niezłym świrem. Tutaj jest Neo, który obecnie jest trenerem Face, a tu jest Papito, obecny streamer, może i nie, bo nawet nie jestem na pół etatu streamerem. E, tu jest ojciec, mąż, szczęśliwy też człowiek, freak fighter, sportowiec, e-sportowiec i wiele, wiele ukrytych i nieodkrytych talentów. Jak zauważyliście, tutaj mam dużo rowerów. Tutaj akurat jest rower z zeszłego tygodnia, gdzie wziąłem udział w Tour de Pologne Amatorów, gdzie między innymi rywalizowałem z Jankiem Błachowiczem, kto ten dystans przejedzie szybciej. No i domyślacie się, że jest w tej konkurencji jeden zero dla Papito. Na tej kolażówie jechałem. Jakby miał ktoś ochotę zakupić, to jest kolażowa Van Rysla z Decathlonu.
Tutaj jeszcze M T B, bo jak wiecie, jak jesteś rowerzystą, to nie tylko masz jeden rower, bo ja w iluś ekipach chodzę, motam się, jak jedna ekipa chce jechać na M T B, to mamy rower M T B. Jak ktoś chce się pościgać szybko, jest tylko speed, to wyjmuje szosę. I jeszcze mam rower, rower gravelowy, który fajnie w tym roku zrobiłem pomorską pięćsetkę, wziąłem udział w takim wyścigu. Przyjechałem go z tatą, z bratem i z kolegą, oni przygotowali się do tego całym rokiem. To jest z Zatoki Szczecińskiej do Gdańska, pięćset trzydzieści kilometrów w siedemdziesiąt dwie godziny. Taki jest limit, e, z samymi szutrami, lasami, więc, e, mój tata nieczęsto przyjeżdża do Polski, bo już od trzydziestu lat żyje w Stanach Zjednoczonych, więc mieliśmy czas sobie razem pogadać, wymienić jakieś, powspominać chwile, których kiedyś nie mogliśmy przeżyć. Spędziłem świetny czas. To na tyle z kolarstwa. Przejdę tutaj może do mojego jeszcze stanowiska, co wam pokażę, co mam w kartonach. Tutaj mam kask, bo czasem lubię się gdzieś tam pójść sobie w góry na jakiś trekking. Tutaj jest gitara, a w środku Dragon Lore, czyli broń snajperska z Counter-Strike'a, bardzo pożądana. Myślę, że każdy snajper, każdy młodzik taką giwerkę chciałby mieć. Jest to skin, można powiedzieć, drogi. Oscyluje w granicach, zależy w jakim też, czy to jest field tested, czy to jest Factory New. To jest dość rzadki skin, wypadał z paczek z Cobblestone'a, mapy, której już niestety nie ma, ale gdzieś tam plotki chodzą, że jeszcze ta mapa wróci. Wiecie, ile to kosztuje? Nie mówię o tym, o tej atrapie tutaj, ale o skinie w grze. Myślę, że około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych na rynku można ją, można ją dostać. Dość drogi skin. Ja taki miałem i kiedyś go sprzedałem za osiemnaście tysięcy złotych bodajże. Do tego mam jeszcze, można powiedzieć, takie rękawice Dragon Lore, Papito. To jest fajny dodatek, aczkolwiek to nie są oczywiście rękawice do A W P, tylko gdzieś tam na treningi, ale jeszcze raz ich nie użyłem. No mówię, mam tyle gadżetów tutaj w tym pokoju, tu mam nożyk, mogę wam pokazać, ale nawet nie wiem, jak się go otwiera, ale zaraz mam nadzieję, że do tego dojdę, moi drodzy. To jest już cringe, wstyd? Nie, mamy go. To jest motylek z C S A. Tu jest ogólnie taki miszmasz w tym pokoju, sobie tego nie wyobrażacie. Co mogę wam jeszcze pokazać? No tutaj sprzęty mam, jak mówiłem, lubię chodzić też po górach. Mam też raczki, więc tego naprawdę jest tutaj dużo, bardzo dużo. Tutaj patrzcie, ile mam sprzętu w ogóle teraz. E, jestem jakby ambasadorem Razera też. Czasem ludzie mogą ze mną zagrać na streamach jeden na jeden, o te wszystkie nagrody tutaj. Tutaj mam sprzęt właśnie Razer, tak samo powtórzę się. Chcę się pochwalić czymś, bo nie wiem, czy każdy wie, ale akt nadania tytułu honorowego obywatela gminy Nasielsk. Moi drodzy, proszę bardzo. Jest czym się chwalić w sumie, bo temu mojemu miastu coś w paru kwestiach też pomogłem, z czego jestem bardzo dumny. Też się tam urodziłem, więc jestem dumnym obywatelem Nasielska. Ale to nie wszystko. Klucz do Nasielska. Myślę, że to jest bardzo miłe gdzieś tam wyróżnienie, że mogłem coś takiego odebrać, zostać uhonorowany w taki sposób. Kolejny jakby achievement w moim życiu. Czy ważny? Ważny bardzo. I to chyba na tyle. Możemy przejść dalej do miejsca, gdzie Karmię, fiduję mój brzuszek. Teraz jesteśmy w kuchni, tam gdzie najwięcej spożywam kalorii, tam gdzie lubię po treningach zjeść, nawodnić się, do brzuszka wrzucić trochę właśnie kalorii. Mogę Wam pokazać, co najbardziej lubię jeść. Do tej walki mogłem przytyć pięć kilo, więc cheat meale były jak najbardziej wskazane. Do poprzedniej walki musiałem gubić siedemnaście kilo, więc jak wracałem z treningu, otwierałem lodówkę, to musiałem patrzeć, z której półki mogę co wziąć i to było bardzo smutne i bardzo przykre. A teraz wracając do domu po treningu, po prostu na co mam ochotę, to jadłem. Będę w najgorszej formie wizualnie, fizycznej z moich wszystkich przygotowań. Jak wiecie, sylwetka nie walczy, a brzuszek jak jest pełny, to Polak, człowiek, papito jest bardzo zadowolony i w to o to w tym chodzi. Nie ma żadnego reżimu dietetycznego, aczkolwiek mam też pudełka, ale bardzo dużo rzeczy też dojadam, na co mam ochotę. Jest jedną z takich opcji, którą bardzo lubię, a teraz mamy sezon, są naturalne produkty, na przykład od moich teściów z Nasielska, gdzie mają swoje warzywa, jak pomidory. Tutaj mamy od nich, zareklamuję pomidorki, ale Wam pokażę, co zjem w ogóle, bo mam tego bardzo dużo akurat. Otworzę lodówkę, czekajcie. I na przykład konserwa. Bardzo lubię zjeść konserwę z pieczywem, z masłem, z ogórkiem kiszonym, do tego trochę majonezu dać. I to jest jedno z lepszych połączeń kombo, które sprawia, wywołuje uśmiech na mojej twarzy. Tłuściutka. Oj, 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 oj. Najbardziej lubię w sumie z tego wszystkiego kanapki. Najprostsze, najlepiej mi smakują i Wam mogę na szybkości przyrządzić, co zjem. Let's go. Czasami jest to bochenek, półtora, czasami to jest dziesięć bułek. I to najbardziej białe akurat mamy z ziarnem. Bez masła oczywiście. To nie jest kanapka. Czasem ludzie jedzą, po prostu nałożą szynę i nie używają masła, to nie. Musi być mokro i ślisko. Także masełka dodamy. Myślę, że wagę już mam zrobioną gdzieś tam. Może mam z pół kilo albo kilogram nie do wagi. Tego masełka też nie będziemy jakoś żałować. To jest goloneczka akurat, myślę. Zrobimy taką opcję. Czy ją wyciągniemy całą? Jak się uda oczywiście. Kamerzyście aż ślina leci, widzę. Mogę zrobić dla wszystkich jakby co. No nie wiem, coś nie idzie mi, powiem wam. Coś nie idzie, ale trochę bałaganu narobiłem. Te końcóweczki będą później dla tej mniejszej rodziny, bo mamy od dziesięciu dni dwóch nowych członków rodziny. Chciałem nazwać je z C S A brońmi. Miała być Petka i C Z K, ale niestety jest Gryśka i Florka, bo mam dwa owczarki jeszcze niemieckie, które się nazywają Negev i Famas. Myślałem, że będą cztery pieski, które będą nazwane brońmi z C S A, aczkolwiek to są psy e, dzieci, więc oni, oni wybierali, jak będą się po prostu e, wabić. To będzie dla tej mniejszej części ekipy. To są, myślę, kanapki, które wchodzą najbardziej. Ale do tego jeszcze mam coś specjalnego. Ogórki.
Mam tak. Jeszcze majoneziku do tego bym mógł dodać, ale myślę, że na tym zakończymy. Pomidor nie będzie pasował na pewno. Także moi drodzy, jak ktoś lubi ogórki kiszone, kwaszone, to proszę bardzo, smacznego. To jest to. Tutaj ogólnie jest moja miejscowa, tutaj sobie zawsze leżę wzdłuż i oglądam jakieś meczyki C S-owe. Teraz oglądałem I E M Cologne, praktycznie wszystkie mecze obejrzałem, a teraz leci mój e, tak naprawdę przyjaciel, kolega, z którym e, bardzo często rywalizowaliśmy na scenie międzynarodowej. Później sobie bardzo dużo razy streamowaliśmy, graliśmy, to jest Szwed, nazywa się Olofmeister, bardzo utytułowany gracz. Gracz bardzo długo Fnatic, później grał FaZe. No i teraz sobie streamuje, żyje podobnie w takim schemacie jak ja, tylko może mniej sportowym. Także dalej, dalej czynny zawodnik, może kiedyś będzie nam dane stworzyć jakąś drużynkę i razem sobie w niej grać i może gdzieś zakwalifikować się na jakiś turniej, ale to już jest taki dream scenario, który mógłby się kiedyś spełnić. Chłopaki już się niecierpliwią, za chwilę Wam pokażemy, ale już uprzedziłem tutaj chłopaków, którzy nagrywają vloga, że muszą siedzieć przy stole i nie można się ruszać, bo Negev z Famasem, jak po samych ksywach ich Negev i Famas, to wiecie, jakie są groźne bronie w C S A. I takie są też na żywo. Jak mówiłem, w tej części pomieszczenia też dużo czasu spędzam. Wszystkie turnieje sportowe, jak Olimpiada, wszystkie mecze Ligi Mistrzów, jakieś mecze Ekstraklasy o stawkę, to oglądam tutaj. Seriale oczywiście też. Z żonką potrafimy zarwać kilka nocek i to nie kończy się na drugi dzień dobrze. Jak wiecie, później spać się chce, a czasem nie ma czasu odespać, bo też mam żonę pracującą i też w ciągu dnia jestem dużo, dużo aktywny, też mam dużo rzeczy na głowie. Może nie aż tak dużo, ale zawsze jest coś do zrobienia. Tutaj przychodzą znajomi, też mam playkę, potrafimy sobie jakieś oczywiście meczyki zagrać, jakieś Call of Duty odpalić sobie, postrzelać, nie tylko C S-em sam człowiek żyje. A teraz pokażę Wam, albo nie pokażę, bo tu jest jeszcze za mną pokój jednej córy, tu jest pokój drugiej córy i za chwilę wypuszczę z tego pokoju, wypuszczę dwie bestie i zobaczycie moją taką inną część włochatej rodziny. To jest z wami. Zawsze współczuję sąsiadom. To jest najgorsze, co może być, ale żyję z nimi w zgodzie. Także nie wypuszczam, jak oni zaczynają szczekać, no to często są tak wyszkolone, że po chwili przestają szczekać. Siad. Tak jest, dobry pies. Tak jest. O! Ogólnie myślę, że pod kamerę są wyszkolone, ale jak z nimi schodzę na przykład po schodach, bym wam zademonstrował, to idzie połamać. Daj łapę. Ale siadać, nie, łapa. A żebyśmy byli tak zgrani w Virtus Pro pod koniec kariery, jak oni teraz. Hej, Famas, tutaj chodź. Siad. Tak jest, o jakie wyszkolone psy dobre jesteście. Nie przynosicie papi to wstydu. No i to są te bestie, jeszcze wam pokażę dwie kolejne bestie.
No jesteście i wy, no chodźcie tutaj. No chodźcie tutaj. Ojej, no chodźcie tutaj. Do mnie. Ogólnie lubię duże kalibry psów, ale po dziesięciu dniach już jestem tak zakochany. Grysia! Nie, Florka, już czasem mylę. Florka! No chodź tutaj. Część włochatej rodziny, aczkolwiek dwóch moich córek Wam nie pokażę, bo bardzo dbam o, o ich prywatność. Myślę, że gdzieś tam nie, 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 nie lubię oceniać ludzi, ale gdzieś tam myślę, że dzieci w mediach nie powinny się pokazywać. Jak będą dorosłe, to będą odpowiadały za siebie i dlatego Wam ich nie pokażę. Ale myślę, że będę dość dobrym teściem. Jak ktoś lubi sport i gry komputerowe, to zawsze ze mną się dogada. Tak. Dupeczkę dasz? Czy zawsze odwraca? Dupeczkę. Także Negev, Famas, Gryśka i Florka. No jeszcze tutaj tak, wchodzisz do mnie dupeczkę. Szczęśliwy piesek, tak. Ogólnie mamy taką dewizę życiową, że dom to nie jest muzeum. Jak zobaczycie na pewno gdzieś tam na jakichś wstawkach, przebitkach. Też ona nie jest szczęśliwa na pewno, że pokazujemy tak jakby... W sumie myślę, że jak żyjemy, tak żyjemy, nie ma co ukrywać. Czasami jest siku, czasami jest kupa. Wyjdziemy też na ogródek, pokażę Wam, jak to wygląda. Z tymi dużymi staram się zawsze codziennie iść na spacer, wybiegać ich na półtorej, na dwie godziny. No i później ogródek mieliśmy piękny, jak się wprowadzaliśmy. Ale po tylu latach to jest teraz baza minowa, bomb has been planted, jest tyle tam niespodzianek, że sobie tego nie wyobrażacie. Staram się regularnie sprzątać, zawsze to obiecuję, że będę sprzątał, ale gdy mówię z regularnością, nie jest kolorowo. Jak widzicie, nie mamy tutaj drzwi suwanych. Pan stolarz kiedyś nam zrobił drzwi i po prostu system nie wytrzymał, drzwi były tak ciężkie, że po prostu zaczęły obsuwać się, spadały i dla własnego bezpieczeństwa musieliśmy je zdemontować, a że ja obiecałem, że tym się zajmę i widzicie, jak jest. Też powiem Wam historię z łazienkami, jak to jest. Jak widzicie, to jest mój gaming room i obok zaraz mam swoją łazienkę, tak można powiedzieć, nie swoją, bardziej swoją, moją pokażę Wam za chwilę. Mam dwie łazienki, tutaj jest taka dla gości i też moja, mam do niej najbliżej, więc jak podczas streama, podczas meczyku sobie wybiegam, to jest, nie jest jakaś gigantyczna, ale jak zwykle kibelek, tutaj prysznic i myślę, że w sam raz. A czemu mówię, że Wam powiem historię z łazienką? Ja do dwunastego roku życia w ogóle nie miałem łazienki w domu. Jak komuś mówię tą historię, to mi po prostu ludzie nie wierzą. Miałem łazienkę na zewnątrz, musiałem wyjść, to była zima. Zimy były najgorsze, z reguły po prostu nie mieliśmy też tam e, geberitu takiego, jak można powiedzieć. Tam po prostu była dziura. Była dziura, także to jest historia dobra i chyba z kompleksu takiego, że kiedyś jest, nie miałem w ogóle łazienki, teraz mamy dwie. To jest, powiem Wam, już coś. Tutaj jest część sypialniana, gdzie odpoczywam, gdzie się regeneruję. Żona, jeszcze raz przepraszam Cię, że to pokazuję. Wiem, że nie jesteś happy, ale czasami trzeba złamać reguły. Także tu odpoczywam, tu się regeneruję, tu się relaksuję, tutaj spędzam fajne chwile małżeńskie z moją żoną. Tutaj jeszcze nie są pochowane rzeczy po praniu, aczkolwiek tych rzeczy, tych odzieży to mnóstwo mam, bardzo dużo. Bardzo dużo rzeczy oddaję. Po prostu tak jak sprzęt komputerowy, tak jak odzież, po prostu nie sprzedaję, nigdzie nie wystawiam, po prostu oddaję najbliższym, potrzebującym. Tak na mieście kogoś będzie kiedyś widzieć w jakichś moich koszulkach, to znaczy, że gdzieś tam oddaję w dobre ręce. Tak jak nie miałem tego kibelka do dwunastego roku życia, tak mam teraz go w sypialni i przy swoim gaming roomie. Zapraszam serdecznie. Podłogi nie pokazujcie, bo tu były dwa skitrane moje psy. Oczywiście żartuję. Tutaj jest wanna.
Tutaj po ciężkich treningach można się położyć, wyłożyć. Najczęściej używam soli bocheńskich, pokażę Wam jakich. Tutaj są, najczęściej są sole bocheńskie i tutaj po prostu sobie je ładuję. Tutaj regeneruję, łapię minerały, ładuję się magnezem. Chyba kompleks za młodego, że nie miałem już zero łazienek, a teraz mam dwie. I myślę, że jestem szczęśliwym i spełnionym ojcem, mężem, graczem, sportowcem. Już powtarzałem, to wiem. I co, to chyba na tyle. Jeszcze może Wam pokażę ogródek, gdzie też troszkę czasu spędzam, gdzie grillowałem bardzo dużo swojego czasu, aczkolwiek pewnego razu dostałem anonim na wycieraczkę, czy mogę nie robić tak często grilli, bo wszystkim jakby brzydko pachnie, ale myślę, że po prostu robiłem im smaka i im ślinka leciała, bo to zapachy były perfekto, ale z sąsiadami chcę żyć dobrze, więc przestałem te grille robić. Może dla zdrowia, bo tego mięsa też w życiu za dużo to też niedobrze. Trzeba znać równowagę. Także pokażę Wam, gdzie był kiedyś piękny ogródek, a teraz po prostu jest piękny wychodek. Tutaj też jest taka moja przestrzeń, może nie mieszkam w domu, nie mam za dużo takiej jakby prywatności, a lubię też się czasem położyć, jak jeszcze takie chłodniejsze dni, założyć bluzę, wziąć sobie poduszeczkę, kocykiem się nakryć. Chłopaki już widzą tutaj obcego kamerzystę i chyba, jak to owczarki, psy obronne i chcą tutaj ich obronić, bo myślą, że mi coś grozi niebezpieczeństwo. Także wracając, to jest część też relaksująca, regeneracyjna, parę metrów kwadratowych, zawsze na plus. A teraz Wam pokażę przestrzeń, ogród piękny, przepiękny, pałace. Zapraszam. Jak Wam wspominałem, codziennie z owczarkami, z Negevem i Famasem spacer półtorej do dwóch godzin, a nawet czasem do trzech nam się przedłuża. To jest codzienność, a resztę rzeczy fizjologicznych po prostu powiem Wam. To był kiedyś piękny ogródek, naprawdę. Tu był klimat, ale jak widzicie, bomb has been planted sometimes i to jest czas posprzątać oto te przybytki, dodatki, bo jak zobaczy żonka, że jest tego dużo, to będzie opierdziel. Idziemy, chodź, idziemy. Bardzo miło, że obejrzeliście ten materiał, bądź obejrzycie z wjazdu u mnie na chatę, jak mieszkam, z jakich moich pomieszczeń, gdzie urzęduję. Mało czasu do gali, idę robić swoje kolejne rzeczy, bo trochę tych tematów mam. Też zaniedbałem bardzo dużo rzeczy podczas tych przygotowań i muszę powoli nadrabiać. Także zapraszam gdzieś tam serdecznie, do zobaczenia na mieście, w knajpach i w życiu realnym i codziennym. Pozdrawiam, bye, always.